Witajcie do następnego odcinka z Minecraftem, no i ze mną Patrykiem. No, yy, już widzicie, że trochę zaczynałem budować yy, domek malutki, żeby mnie tu monstery nie zabijały, ponieważ już dwa razy tu umarłem, raz przez głupiego szkieleta, drugi raz przez creepera, z tego jest to ta dziura. I no, szybko sobie teraz buduję tu malutki domeczek. No, weź idź ty. No. O. Okna sobie później zrobię. O, nie mam piasku przy sobie akurat. Oj, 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 gdzie ja mam nóż? Gdzie ja mam nóż? A, już padł. <laughs> Ale miałem szczęście, dobra. Um. O. Będę miał łatwiej, żeby dach budować. O Jezu, bez tego. Tak. Weź idź ode mnie. Ty. Tak. Mam nadzieję, że mi wystarczy. No, wystarczy. Ale chyba na drzwi nie, kurczę. Nie, dobra. Muszę sobie zrobić teraz łóżko, to jest najważniejsze teraz. Dobra, idę tu parę owce zabić. Mam nadzieję, że tu są jeszcze parę owce. Raz, dwa. O, akurat. O, tu jeszcze te punkty leżą. A tu też wezmę sobie. Bo kiedyś tam sobie zrobię stół magiczny i sobie zaczaruję różne rzeczy. O, owca, bym. Ile mam? A, jeszcze jedna i będę miał łóżeczko. Dawaj! No. Ja już mam. Na ten. Tak mam. Idę sobie. Te zostawię. No, w ostatnim odcinku marudziłem, dlaczego nie mogę biegać. Zapomniałem, że jak się nie je <laughs> różne rzeczy, to potem się nie ma energii, żeby biegać. Dobra. Budujemy teraz ten. Ym, to robiło się tak. Trzy na dole i trzy na górze. No i jest łóżko. Coś, coś mi się wydawało, że tu coś tam... Co? Nie, tak mi się wydawało. Dobra. Um, wezmę sobie też trochę węgla, żebym mógł sobie zrobić świeczki. Um, aha, aha, dobrze, że creeper tu akurat rozwalił. Sobie już węgiel zbuduję, o. O, dawaj to.
No. O. Nie dużo, ale zawsze coś, nie? Um, tu mam te, to ja wezmę. Um, z patyków to ja zrobię te. O, zrobię dwadzieścia sztuk. Akurat rozświecę tu, żeby mi tu nie sponowali. I teraz sobie zrobię drzwi. Dokładnie. Um, to było trzy tu i trzy tu. Tak, dokładnie. Teraz dawaj resztę, o. I o, to może na bok. I z drugiej strony. O! I zobaczcie, jaka ładna chatka. Patrzę, o, penis na górze. Eee. Mam chatkę i teraz mogę uciekać tu. Dobra. Um. A mogę też to trochę rozwalić. Żeby tak to, o, trochę równo wyglądało. Nie jest najładniej, ale na początek niech wystarczy, nie? No, jeszcze sobie odświecę tu z drugiej strony. E. O. Zaraz pójdziemy w tam w jaskinię. Albo jakąś inną jaskinię. O, jeszcze tu. Albo nie. Cholerę. Mm. Wow, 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 wow! Nie ma. Chsio od mojej chatki. Wow! Ile ja ziemi teraz będę potrzebował, żeby to wszystko zatkać? No. Ach, te creepery, kurcze. Zawsze dadzą takiego czadu, że potem są problemy. No, no, no. Jeszcze tu trochę ziemi. No, no weź, chodź. Myszka też mi czasami nie chce działać. O, jeszcze zaraz ciemno zrobi, to o. Pójdę do łóżeczka, pójdę spać i będę miał w końcu spawn punkt tam. A nie, co chwilę umieram i spawnuję tam, gdzie początek świata. Jezu. A i mi się ziemia skończyła, no kurczę. Dobra, bierzemy łopatę. Teraz trochę geografii, bo musimy to ten wyprostować cały teren.
Przed chwilą tam byłem też yy, prosto tam, bo nawet nie wiedziałem, gdy od spawn punkta pójdę prosto, bo sobie koordynaty napisałem, bo jak naciskam na F trzy, to mam tu koordynaty X, Y i Z. Jedyne co potrzebujecie to jest X i Z, bo Y to jest tylko wysokość, nie? Ym, I sobie koordynaty napisałem i za trzecim <laughs> razem, jak umarłem, to już wiedziałem, gdzie mam tu spawn punkt akurat. Dobrze, um, też sobie tu rozwalę. No, zrobię trzydzieści pięć sztuk mi wystarczy chyba. No, jeszcze jedno. I zobaczymy. Tak to brzydko, taka dziura wielka pod domem. Przed domem. Koło domu. No, no, no. No, zobaczycie, za sto odcinków tu będzie willa <laughs> stała. A oprócz tego tam z tyłu jest jakaś taka fajna, super e, miejsce takie fajne, które zaraz sobie zobaczymy, tylko... O, i znów mi nie wystarczy. A, idziemy po prostu w pole. Nie chce mi się już tego dotykać, tego dziura. Dobra, lecimy. Mam parę kotlecików. Zbroję mam. Mogę iść. O, to kwiatuszki, to sobie potem zbieramy. No. No, gdzie to było ten punkt? Z lewo, prawo, teraz zgadnij. O, piasek, o, idealnie, to sobie wezmę coś teraz. To będę miał na szkło. O. Sobie to zbieram. No, zaraz się założę, że tak się w-, głęboko wkopię, że... A nie, już myślałem. <laughs> Ojej. Nie, ojej, ojej, szybko, szybko, skakuj do góry. Pływaj. Eee. To szkielet? Czy to cień tylko szkieleta? Nie, szkielet jakiś czarny. Dobra, tam nie idę. Nie, że ja rasistą jestem czy coś tam, że czarny, nie, ale nie, po prostu nie chcę, bo już, już dwa razy umarłem, a za trzecim razem to był creeper, to wiecie, jak to jest. Człowiek uczy się na swoich błędach, a ja dopiero za trzecim razem, nie? Dobra, idziemy z powrotem do mojej chaty, to trochę ten, znów wezmę ziemi. Yy, gdzie moja łopata? Ty, łopata już mi poszła? Ty, łopaty... Nie, o Jezu, łopaty już nie mam. No dobra, no to jest z tego, nie? To mm, zaraz sobie wezmę trochę kamienia i sobie z kamienia też zrobię. Różne tam rzeczy.
No, oczywiście nie, nie wystarcza. Ach, ach, ach. Ale też jestem mądry. Zamiast policzysz, ile kostek potrzebuję, nie, tylko idę co chwilę i patrzysz, a nie. No, zabraknie. <laughs> Ile? Czekaj. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, dawajcie siedem sztuk. O, noc się robi, dobra. Wezmę tylko te siedem sztuk i idę spać. Dobra. Tu. O. Teraz pójdziemy sobie spać. O, drzwi zamkniemy, żeby nie przyszedł zielony penis. Nie zgwałci w nocy. O. Wyspane. Idziemy teraz po różne tam kamienie. No. O, i węgiel jest. I, o, idealnie. Tu chyba w dół można jeszcze. Ty, idealnie. Oj, nie, nie idealnie. Nie, nie, nie. Albo nawet. Dawaj, niech wybuchnie, to będę miał ten. Od razu, o, od razu kamienie będę miał, o. Nie będę musiał ich rozwalać, dobra. Tu już oświetlę trochę. Tak samo, jak, jak nisko można iść. No, no proszę. Idę po węgiel, bo to jest ważne. Nie tylko punkty, ale też na światło, no i na inne rzeczy. No, już jestem level jeden, kurczę, czuję się jak boss. No. Niech tylko trochę zbieram węgla, to od razu do pieca wsadzę. Bo miłość idzie przez brzuch, nie? <laughs> Dobra, zobaczymy, ile mam drzewa przy sobie. Mam sześć sztuk, to mi akurat nie wystarczy. A, A nie na pieca. Um. A, bo potrzebuję patyki, no. To tak, patyki zrobimy dwanaście, potem tak, yy, i kamienie. O, to już z kamienia mam. O, dostałem ten, że zrobiłem sobie. Łopaty sobie jeszcze zrobię z kamienia. Yy, to można na bok dać. A zaraz muszę sobie jeszcze skrzynkę zrobić z drzewa, nie? No, dobra, to, to, to sobie węgiel już wsadzę.
No, trochę głodny jestem. O. Dobra, to idziemy. Wezmę się drewniano, bo... Czekaj, to było tak tu. Wezmę drewniano, bo... Bo po co mi w inwentarze leżała? Będę ją używała, aż się zepsuje. Dobra, tu mamy... Albo czekaj, oświetlę, bo jeszcze znów przyjdzie jakiś szkielet czy coś tam i będzie dopiero przechlapane. O, ile węgla, o Jezu, ile węgla, kurde, pół tony, ludzie. Tak od razu pięć stów mam. <laughs> O Jezu, o jak ładnie. Jaka magika po prostu, się cieszę. O Jezu, te, o Jezu, ile węgla, jestem tak zadowolony, jestem dumny z siebie, że takie coś w ogóle znalazłem. Dobra, dawaj. Niech tylko znajdę żelazo czy diamenty, to sobie od razu zrobię sprzęt taki, że uuu! No. No, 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 no. Już level trzy, kurczę, ale mam dobre życie. Dobra, tu jest... A, już nic nie ma? No to w dół kopujemy, nie? Zobaczymy, jak daleko, daleko zajdziemy. Dobra, nie będę ryzykował, pójdę gdzieś e, inżej i potem... Dobra. Ale chociaż trochę węgla mamy, nie? Zawsze tam się przyda. A, piasku miałem... O, piasek miałem stopić. No. To już do pieca wsadzamy. Sobie... O. I dawaj piasek, bum. O. Jeszcze dołożymy węgla. O. I będzie dobrze. O, trzeba po drzewo pójść, nie? Bo już nie mam tych. A czekaj, e, mogę zrobić te teraz jeszcze. Mm, czekajcie. O. To sobie jeszcze miecz sobie zrobię. Z kamienia coś jeszcze chyba. Nie, łopatę mam, to mam. To mam. No mam chyba wszystko. O. Wypluwaj. Teraz. Albo dobra, poczekamy, aż sobie trochę. O, szkło jest. Cztery sztuki. Wystarczy na moje rzeczy tu, o. Co to nie będzie takie hardkorowe. Tu. O, będzie ładny widok na ziemię. <laughs> O, jedno, drugie. Tak samo sobie walniemy.
No nie ma problemu, zaraz wszystko rozbudujemy, mamy czas. No. Jeszcze z drugiej strony to ziemię tu. O. No mogę też tu kwiatki położyć. Nawet. Pójdę po nie. Tu widziałem za rogiem były chyba parę, nie? No, żółte widzę już z daleka. Biegaj! Biegaj! O. O, jedna czerwona i jedna żółta, żeby ładniej wyglądało. No. Nie wiem dlaczego teraz mam dwa, ale... No dobra, tylko czerwone. Co tam? No co tam? No. Czerwony, ładny kolor. Kobietom się podoba. Ach, ale mam ładną chatę. <laughs> Tylko dach brakuje. O, o, raz, dwa, o. I ładnie wygląda. No, tylko to bym wszystko zlikwidował. Ale to chyba innym razem, nie? No i to był dzisiejszy odcinek z, z moją piękną chatką. Do następnego razu, cześć.